Dzień doberek, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale Jagnatown. I zaczynamy tego vloga od tego przepysznego biszkoptu, który wczoraj upiekłam. Biszkopt z truskawkami, jagodami oraz galaretką. Przepis jest z internetu oczywiście. Za niedługo go nagram, bo jest banalnie prosty i super się sprawdza. Troszkę go podrasowałam moim sposobem. Także będziecie mieli filmik za niedługo. Do tego kawa dzisiaj. I zaczynamy nowego vloga. Za oknem bez zmian, mokro. Przywykliśmy, bo to przecież już jest druga część lata, czyli w Wielkiej Brytanii, no to już niestety już prawie jesień. Także tak to wygląda. Rano jeszcze taka <laughs> zaspana, widzicie, ciasto zjedzone, kawa się dopija, a my dzisiaj idziemy z Łucją do jej szkoły, ponieważ w zeszłym tygodniu dzwonili i pytali, czy możemy przyjść na szczepienie, ponieważ miały być szczepienia, słuchajcie, w październiku, ale szkołę zamknęli, więc te szczepienia się rozciągły w czasie i mamy dzisiaj pójść. Jedna osoba z rodziny może przyjść z dzieckiem i będzie szczepionka, także idziemy się kucić. Idziemy, słuchajcie, na tą szczepionkę, ale pogoda naprawdę nie rozpieszcza. Co chwilę pada, wieje tak, jakby po prostu się wściec chciało. I miejmy nadzieję, coś dobrego przywieje. Jakieś cieplejsze dni. Zobaczcie, no dzisiaj jest tak typowo, typowo jesiennie. No my już dochodzimy, to jest część Łucji szkoły. Ale po prostu co? Znowu zaczęło lać i dziś wszystko jest ogrodzone, bo dobudowywują część szkoły, więc nie wiem, którędy, ale spróbujemy wejściem normalnym się dostać. No, my już w domu z powrotem. No nie nagrywałam nic w środku, bo było dosyć dużo ludzi, ale wzięli nas z zaskoczenia i dostały Łucja aż dwie szczepionki. Myślałam, że będzie tylko jedna, była w jedną rękę i w drugą. Także już na tym powinno się skończyć szczepienie z tego co pamiętam. Także dużo dzieci było wziętych z zaskoczenia. A dzisiaj co mam zaplanowane? Zaplanowane mam dalsze wypalanie. Tu mam słoneczniki naszkicowane. Tu mam już wypalone pszczółki, które Łucja mi naszkicowała. Wczoraj wypalałam, dzisiaj będę też malować. A tymczasem na obiad, słuchajcie, dzisiaj pierożki z dynią, które robiłam już dosyć temu z zamrażarki. I tutaj cebulka mi się podsmaża, ponieważ mam zamiar umyć zamrażalnik i musimy wszystko wyjeść, więc wszystkie zapasy, jakie tam były zgromadzone, oczyszczamy. Więc tu jeszcze troszkę jest ogórkowej z wczoraj i do tego pierogi. Więc myślę, że taki to jest typowo polski obiad. No i mam zajęcie popołudniowe, wakacyjne, moje ulubione. To już są dwa słoneczniki, jak widzicie, jeszcze będą malowane. Ten mi bardzo ładnie się podoba. A tu jest Taki, który muszę dopiero wypalić. <clears throat> Ujęcie z góry na gotowe, wypalone i jutro będę je malować. Chociaż powiem szczerze, że takie surowe też fajnie wyglądają. Nawet te słoneczniki takie surowe fajnie wyglądają, ale jednak pomaluję. Ta seria będzie malowana, najwyżej kolejną serię zrobię taką surową. Jeszcze się zastanowię. Dzień doberek, słuchajcie, to jest niesamowite, jak słońce wróciło do nas, jest piękna pogoda, słońce świeci, jak widać za mną, jest super, a ja robię super obiad, zaraz Wam pokażę co i uciekam do ogródka, żeby łapać witaminę D. O, i są moje pulpetici, pyszne pulpety, będą w sosie pomidorowym. Dzisiaj Arek mi zmienił rano wołowinę, dałam troszkę ryżu, koperku, marchewki, koncentratu, ziół, przypraw, jajko, mąka. I tak mi się tutaj podsmażają pięknie. A tu już jest gotowy sos pomidorowy, czeka, żeby je wrzucić. Także to jest jeden z naszych ulubionych obiadów. Pulpety w sosie pomidorowym, do tego ziemniaczki i jakaś sałatka ze słoika. I wreszcie dotarła do mnie kolejna przesyłka z księgarni. Zobaczcie. Dwa sekretniki szeptuchy. Tym razem mam sekretnik szeptuchy i nowy sekretnik szeptuchy. Jest to bardzo, bardzo fajna książka, kalendarz. Bardzo fajne jest to, że są tutaj ważniejsze święta słowiańskie wyodrębnione i świetny jest to kalendarz, jeżeli chodzi o rodzimowierstwo. Naprawdę świetny. Są opisani niektórzy bogowie i naprawdę cała tradycja nasza słowiańska jest tutaj zawarta, więc z miłą chęcią będę to kartkować. Aż mi szkoda ten jeden zostawić na przyszły rok, może go też szybko przekartkuję. Tak jak zapowiadali, słuchajcie, tak jest. Jest po prostu upalne lato dzisiaj, dlatego bierzemy z Łucją wodę. Bierzemy dobre humory i idziemy na spacer. Teraz jest godzina 11, ponieważ później będzie za gorąco. No 32 stopnie tutaj to jest zgroza, także nie biorę teraz z sobą aparatu, żeby było mi wygodnie, nie chcę mieć nic w rękach. Idziemy na fajny, fajny, porządny spacer i zobaczę się z Wami, jak wrócimy. Wiecie co, przyszłyśmy z Łucją ze spaceru, ale jest tak ciepło, próbowałam coś zrobić w ogrodzie i po prostu się nie da, leje się ze mnie. Jestem cała czerwona, nie wiem, czy to widać w domu, po prostu się ogotujemy tak samo. Nie no, jest obłęd. 32 stopnie, słuchajcie, teraz. To się nie zdarza często w Wielkiej Brytanii, także jest moc. Nie, za chwilę będziemy robić grilla i spróbujemy wejść do ogródka, jak tylko się trochę cienia pojawi, bo na razie to się nie da. Nawet mam taką wykładzinę przed domem i ona się po prostu topi. Mamy taki daszek nad rowerami i Arek wyłożył go papą i po prostu czuć, jak ta papa się topi, czuć zapach po prostu. Obłęd. Tak jak mówiłam, jesteśmy już w ogródku. Słuchajcie, nadal jest tak ciepło, czuję się, jakbym była po prostu Gdzieś za granicą, nie w Anglii. Robimy sobie grilla. To oczywiście pierwszy drink dzisiaj, gin z tonikiem, różowy gin. Słuchajcie, odkryłam różowy gin u nas w Aldi i jest przepyszny. Pokażę Wam, co mam na grillu. Mamy pożar chyba. Mamy kiełbaski, skrzydełka, trochę karkówki. Także fajnie. Ja Wam pokażę. Jest już zachmurzone, zrobiło się tak duszno. Nie wiem, czy nie będzie jakiejś burzy. Ale Wam chciałam pokazać coś innego. To są moje nowe okazy, które rosną. I zobaczcie na to. To jest największa cukinia w tym roku, jaką wyhodowałam. Jeszcze ją trzymam. Jeszcze daję radę. Gigant na obiad będzie pyszny jakiś. Te moje brokuły to one tak zdziczały chyba. Nie wiem, jednak trzeba brokuły w szklarni widocznie. No i tak to wygląda. Dobra, muszę przełożyć mięso. O, tu jest jeszcze jedna. Nie widziałam tej. Rośnie sobie. A mąż naprawia sprzęt. Ja Wam tak skaczę w tym vlogu, ale to Wam chciałam pokazać dzisiaj w upalny dzień, co stworzyłam. Skończyłam robić, pomalowałam, położyłam tą warstwę ochronną. Tylko że wydaje mi się, że troszkę chyba to tło przyciemnie, bo dosyć jasno mi wyszło wyjątkowo. To jeszcze troszkę tu musi doschnąć, widzę. Ale ogólnie z dużą pomocą Łucji, która mi wszystko naszkicowała. Ja po prostu po niej wypalałam i malowałam. Nowa seria podkładek gotowa. I już przenosimy się do soboty. Miało być dużo ochłodzenie po wczorajszym piekiełku, ale okazało się, że jest całkiem przyjemnie. Tak akurat, żeby sobie gdzieś pojechać, więc jedziemy sobie nad Grimwith Reservoir, ten sam, do którego próbowaliśmy się dostać jakiś miesiąc temu, ale jeszcze nie można było, jeszcze było zamknięte.
A skąd już jest otwarte?
Bo wszystko już jest w Deli's otwarte. I co? No i jedziemy teraz, także zabieram kamerę, to Wam pokażę. Już kiedyś tam byliśmy, ale nie pamiętam, czy ja kręciłam vloga, czy robiłam tylko zdjęcia. W każdym bądź razie dzisiaj już na koniec tego vloga Wam wrzucę kilka ujęć z tego naprawdę bardzo pięknego miejsca. Jedziemy sobie, jedziemy. W ogóle jest, widzę pierwszy korek, słuchajcie, od marca. Nie widziałam korka, żeby był bardzo długo. W każdym razie zaczęło troszkę kropić, ale to są przejściowe kłopoty, bo jest dosyć duszno po tym wczorajszym dniu jeszcze. Ale co chciałam powiedzieć, że dzisiaj jest Yorkshire Day, czyli dzień naszego jakby hrabstwa, tak? Dobrze mówię. I z tej okazji, jak jedziemy do Grimwith, to jest w Yorkshire Dales, więc będzie takie małe uczczenie tego dnia w pięknych okolicznościach. Jesteśmy na miejscu, jest odrobinę <laughs> zachmurzone, jak widzicie, padało po drodze, no ale stamtąd już się pogoda robi, jest sporo aut. Dopiero jak się okazało, otwarli ten parking tydzień temu i my idziemy sobie tam dookoła.
Co? Nasz rezerwuar nam po prostu wysycha, bo zobaczcie, przeważnie jak tu byliśmy, było na poziomie jedynki woda, a jest na minus piątce prawie. Czyli bardzo, bardzo się zmniejszył poziom wody. Trzeba trzymać dystans 2 metrów, ale jak widzicie, najbliżsi ludzie są far, far away, daleko. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Uwielbiam to miejsce i przynajmniej raz w roku zawsze wyciągam Arka i Łucję, żeby tutaj przyjechać. Jak takie wielkie morskie oko. No a my sobie teraz siądziemy, pokażę Wam, co mamy na piknik i zrobimy sobie piknik właśnie w takim pięknym miejscu. Szkoda, że się nie wolno kąpać, ale może dzięki temu nie ma tutaj zbyt dużo turystów i jest po prostu tak pięknie. Robimy piknik, zobaczcie, nad samą wodą prawie. I co my dzisiaj mamy? To jest dla Arka harissa chicken z kaszą kuskus. To jest dla mnie, to jest kasza pęczak, tak mi to wygląda przynajmniej. Falafele, czy jak to się mówi, z fetą. Też fajnie wygląda. A Łucja sobie wzięła sushi, bo Łucja jest wielbicielką sushi. Dla Łucji woda, dla mnie woda kokosowa. No i siadamy z takim pięknym widokiem. Muszę Wam powiedzieć, że to moje jest bardzo smaczne. Muszę sobie to nagrać, żeby sobie w domu odtworzyć. Mam tutaj kaszę, szpinak, takie małe papryczki, one są bardzo smaczne. Sos, fetę, ser. Tutaj jeszcze widzę groszek, fasolę szparagową. No i te falafale, co mogę je kupić gotowe, więc sobie na pewno to otworzę, bo to jest bardzo, bardzo smaczne.
Wiecie, już miałam powolutku z wami się żegnać i się z wami będę żegnać właśnie takimi pięknymi widokami, więc wam tu jeszcze dorzucę po drodze troszkę widoczków, ale wiecie co, ja mam zdjęcie sprzed 5 lat, gdzie woda teraz kończy się tu, a kończyła się dokładnie tu. Także tyle tej wody ubyło przez te kilka lat. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie tego vloga. Zapraszam do następnego, w następnym tygodniu.